Już sobie wypiłeś?
Mhm.
To wypierdalaj.
Nie chcemy tu takich jak ty.
3 na 1? Tacy jesteście odważni? <laughs> Powinno być 30. To może bym się trochę zmęczył. <laughs> O, mogę zmanipulować też. Uspokój się. Albo powiedzieć, że nie zostanę na długo. Tam, uspokój się.
Nic wam nie zrobiłem, uspokój się.
Racja, nic nie zrobiłeś.
Już z gusłami zaczyna skurwysyn. Na niego!
Aha, okej, na pięściach już chciałem wyciągać. Dobra, spróbuję z riposty. O. Chyba jeszcze mu się przyda.
Miło było poznać.
Jeden zmądrzał, co prawda z bardzo intensywną pomocą. No ale dzięki temu nie dostał wcirów. O! <laughs> Może się
Opowiadała, że kiedyś jak kowalowi dymek zaginął, to chłopy zaskarżyli na skutki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
obudzić z kupą niespodzianką. Tego z kolei chyba będzie trochę głowa bolała.
Że ten coś mataczył, to mu rachciach łeb ukręci. Tak było. Tyle, że dzieciaka jakiś utopiec zeżarł i wiedźmak nic do tego nie miał.
Kura. Zapisywanie gry. Wiecie, bo można cofać się w czasie.
I co wtedy zrobili?
Mogę tak zapisać sobie i potem wczytać.
Przecie głowy mu na powrót nie przyszło.
I będę znowu...
Odmieniec.
<laughs> Dobra, co ja mam w ogóle robić?
Kłopotów?
Zbierz składniki. Przepraszam. Stałem sobie. Cortinarius.
Odmieniec.
Dziękuję. Prawie jak komplement. Coś ciekawego? Mogę podpalić chatę chyba. Zobaczmy, o co chodzi. Coś mogę podpalić. O, składniki. Owoc berberki.
Wszystko będzie dobrze.
To dobrze. Moment. Co to pokazuje przy minimapie? Ile mam kroków do celu? Zapytaj Nilfgaardczyków, gdzie jest Yennefer. Nawet mam wyznaczoną trasę. Super.
Wiem, jak ci dali na postrzyżyny.
<laughs> <laughs> O, co mi to przypomina? Jedno z lepszych modów do World of Warcraft.
Cisza na morzu i cisza w komnacie, cyca na gacie.
Brało się ileś zadań i potem była optymalna trasa liczona. No, w miarę optymalna, ponieważ wyliczenie optymalnej trasy jest bardzo obciążające dla komputera.
Coś ty powiedział? Kto cię
Ilość punktów, silnia, możliwości.
A, króle się biją, chłopi giną.
I trzeba wyliczyć trasę między każdym. No właśnie, przywołamy sobie płotkę. Ale płotka? Nadlatuje? Nie, to <laughs> może ten jednorożec. O, jest! Super! To mi się podoba. O, tu jeszcze są zaznaczone te ziółka. To od razu wezmę ziółka, no, bo nie wiadomo jeszcze, co się przyda, a co nie. A prawdopodobnie wszystko się przyda. Prędzej czy później. Jaskółcze ziele. Przynajmniej sprzedać można. Tu jakieś płacze. Cóż.
Rusz się!
To był Geralt? Czy kto? Nie wiem. Dobra. Uważaj na utopcę!
Naprzód!
Tak, to był Geralt. Dobra. <laughs> Cały czas pojawiają się na minimapie nowe ziółka.
Śliwek mnie chyba brzuch boli.
Ale na razie ich nie zbieram. Jak będę musiał, to będę.
Piekielnik żmijooki.
Żmijoki. Uch. Przepraszam, ale tu mnie coś oszukało.
Wolnij, płotko.
Dobra, to jest cwał.
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć.
Aha, mogę czerpać, ale... Informacja o poziomie przeciwnika. Ta czaszka. Jeżeli jest ona czerwona lub opatrzona czaszką. Aha, po lewej to jest poziom. To oznacza, że przeciwnik jest znacznie silniejszy od ciebie. Upiór. No to chyba znikam w takim razie. Poziom paniki wierzchowca? No to spadamy. Uhuhu. <laughs> Czy ja mogę tak ściąć tego upiora? No, zobaczmy. Najwyżej się wycofam. Ech. Gdzie jesteś? No. Ach, nietrafiony. Coś wolno macha, Geralt. Ach.
Jak tak przytrzymam. No, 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 no. Aj. Zaraz mi spanikuje płotka. Ach. No dobra, to nie ma sensu. W takim razie musimy po prostu minąć. Okej. Cwałem poproszę. Gdzieś jakoś. Uch. Dobra. Małe cmentarzysko ma swojego upiora. Wszystko jest jak powinno być. Przykładni. Cóż. O, tam też jest miło. A najlepsze jest, że możemy praktycznie gdzie chcemy pojechać.
Teraz wolniej.
Tylko że Vesemir na nas czeka. No dobra. Okej. <laughs> Zaraz będzie jakieś drzewo, coś czuję. Ajajaj! Wystarczy byle jakich Nilfgaardczyków.
Dalej. Uuu.
Halo? Okej. A nie. Jazda dalej. Dobra. No właśnie chciałem to zwiedzić. Nowy znacznik strzeżony skarb. Ciekawe. Aha. Jakieś złe wilki. Dobra. Aha. Wow. <laughs> Dobrze, dobrze. Podoba mi się. Ups. Będę musiał nauczyć się skakać w takim razie przy tych, to nie trupojady. No i pięknie. Surowe mięso i wątroba wilka. <laughs> Bardzo sobie ją cenię. O, paski skóry? O, tutaj lepiej. Księżycowe drobiny, esencja żywiołu, wzmocniona skóra, gwoździe do trumny, końska skóra, świńska skóra. Optima Mater. Przedmiot magiczny. Okej. Węgiel, skórza łata.
Uuu, kolejny koń nadjedzony. I drugi też. A tutaj? Jakiś smród. A właśnie. O <laughs> bagienne opary są trujące. Uważaj. Zatrucie. Czasowe efekty. Na szczęście czasowy. Bagienne opary można podpalić, wywołując eksplozję. <laughs> Super. Aha, mogę też coś wszamać? Tak. Gdzie ten wilk? Tutaj. Wilcza skóra. I tu jeszcze beczka jest. Ale nic w niej nie ma. To co? Gdzie nas poprowadzi? Dobra, w takim razie czas wrócić się do płotki. O, okej. <laughs> Masz rzadki dar teleportacji. No i tak. I gdzie wiedzie nas droga? Minus bagienne opary. Musztra. Ugh. No i mamy garnizon. Ja chcę tam się wspiąć. <laughs> Dobra. Co ja zrobiłem?
Nie bądź nierozważny.
<laughs> I przez przypadek użyłem Yrden. O, jak ładnie nóżką tutaj. Cwaniak. Tego jeszcze nigdy nie widziałem, ale zwis swobodny. <laughs> Niemniej, to już mnie zaskoczyło. A woda jaka ładna. Aż chciałoby się popluskać. No i proszę. Możemy też płynąć szybciej. E tam. Koniec moczenia. Muszę tutaj wskoczyć. Strażnicy zaniepokojeni mogą nas zaatakować. <laughs> Już na sam widok powinni być zaniepokojeni. Aha.
Obóz wojskowy. Miejscowi mają wstęp tylko za pozwoleniem dowódcy garnizonu.
A wyglądam ci na miejscowego?
Wyglądasz na kogoś, kto sprawia kłopoty.
Wręcz przeciwnie, ja je rozwiązuję. Jestem Wiedźminem.
Wiedźminem? Kapitan Peter Saar Gwynleve jest w wieży. Za bramą w prawo.
Pewnie macie do mnie interes.
Zgaduję, że kapitan będzie miał do mnie interes.
To wojsko, Nordlingu, tu się nie zgaduje.
Do wieży!
Jeszcze chwilę poczeka. Nie będę im tutaj kradł, chociaż kusi, kusi. O, jest. Cegły. <laughs> Ktoś idzie? O właśnie, jakaś musztra tutaj jest. No to cegłę w dłoń. <laughs> W końcu hełmy mają, co im tam szkodzi? Co prawda się zaskoczą, no ale... O, coś ukrytego, to raczej już nie ich. Dobra, zaryzykuję. To może najpierw zatrzymam czas. Dobra. Jest cidaryjska przeszywanica. Zwykła zbroja. No ciekawe, ciekawe, ciekawe. Jeszcze tutaj miecz z Dorian. Przedmiot mistrzowski. I pusta butelka. No dobra. Co ja tutaj mam w ogóle? O, właśnie. Mapa świata. Dobra. Kogoś my tutaj zostawiliśmy. <laughs> Gdzie to? A właśnie, to nie tu. Spalona wieś rozstaje. Tak, tutaj. Możemy się szybko przenieść do mostu Płaczki. No dobra, ale jeszcze chwila. Jest płotka. Każdy koń Geralta dostaje to samo imię. Płotka. Okej. I biały sad. Pięknie. Zamek królewski w zimie. No dobra. Ekwipunek. Miecze. Tak, tak. <laughs> Wygląda standardowo. Oj, oj, oj. Filtrowanie przedmiotów. Dobra. No i cechy. Bardzo ładnie. Mamy od razu wypisane najważniejsze cechy, na które wpływa ekwipunek. I ekwipowanie przedmiotów. <laughs> Przeciągnij go z torby. Oj tak. Eliksiry jeszcze. Aktywować pierwszy eliksir albo F drugi. No dobra. To w czasie walki, bo poza walką, tam gdzie pierwszy eliksir, tam jest po prostu jedzenie. No i tak, miecz z Dorian. Minus 2 siły?
-1. Aha, to pewnie obok obrażeń, to na czerwono to jest wskaźnik, jak bardzo się zużył. 62% zużycia, tam widać z boku. Po prawej stronie, tu 70%. Znaczy wytrzymałości. Więc tak. Tutaj mam znacznie większe obrażenia. Od razu upgrade. Jak miło. Miecz srebrny, znacznie większe obrażenia. No bo wiedźmiński. Nie jakiś byle jaki. A, to też wiedźmiński. Ale ten ma przebicie pancerza 25. Plus 25. Co to znaczy? Procent szans obrażeń. Porównaj. Większe obrażenia. Tak. Ten ma większe obrażenia, dobra. Mhm. Spodnie. Wyrzuć spodnie. O, od razu lepiej. <laughs> Dekoncentrujesz wroga. <laughs> Zawsze jakaś przewaga. Gorzej tylko potem się dogadać na przykład co do ceny, usługi czy coś. Ludzie wtedy nie biorą ciebie poważnie. Dziwna sprawa. Okej. Mamy puszczyk. To jako drugi eliksir. Gdzie to jest? Kieszeń numer 2. Rękawice, buty, bełty, trofeum Yuki, siodło, klapy dla konia nawet. Eliksiry jedzenia. Aha, okej. No dobra. Puszczyk. Przyspiesza regenerację wytrzymałości. Na jakieś ostrzejsze walki się przyda. No, dosyć drastycznie to robi. <laughs> A co do listu od Yennefer, ten jednorożec to rzeczywiście sprawa bardzo prywatna, ponieważ to jest ulubione miejsce Yennefer na seks. A Geralt z kolei myśli o tym jako o prawie że najgorszym miejscu, jakie można sobie wymyślić. Gorsze miejsce to może być jedynie żywy jednorożec. <laughs> Wilcza skóra, rupieć. No dobra. To tyle. Mam lepszy miecz. Ale tu już nie przeskoczymy. No chyba że jakiś eliksir sobie sporządzimy prędzej czy później. Może się udałoby. O, cudownie. Potknąłem się czy jak? Dobra, włożę.
Żołnierze, żołnierze, żołnierze. Bez zaskoczeń na razie. O, jakiś magik? Halo?
Słyszałeś o brygadzie Wrihet? Tacy jak ty tam służyli, nie ludzie.
Żyją? <laughs>
Będziemy musieli zalikwidować część naszych zbiorów.
Aha, kwatermistrz. Rzemieślnicy mogą wykonywać dla ciebie różne przedmioty. Oczywiście za odpowiednią opłatą. Dobra.
Hasło.
Nie znam żadnego hasła.
I tak tu sobie po prostu chodzicie? Ciekawe po co? Cesarskie miecze liczyć? W armii takich stawia się na szafocie.
A takich, co handlują wojskowym sprzętem?
<laughs> Widzę, że umiesz się licytować. A jak ci idzie targowanie się?
Chciałbym, żebyś coś dla mnie wykonał. Tylko co?
Chcę, żebyś coś dla mnie wykonał.
Schemat trzonek. <laughs> Po lewej stronie jest lista schematów, które posiadasz. No dobra. Tworzenie przedmiotów. Okej, tu mamy opis. A tutaj komponenty, które musimy posiadać. No dobra. No i jeszcze cena oczywiście. I tak. W zależności od rodzaju przedmiotu musisz znaleźć właściwego rzemieślnika. Jasne. Rozmontowywanie przedmiotów. O, niektóre przedmioty można rozmontować, aby zdobyć w ten sposób nowe składniki rzemieślnicze. Dobra. Więc tak, mamy tutaj jeszcze naprawę. No właśnie, wytrzymałość przed. To jest srebrny, widać tutaj po gardzie. Cena 30 orenów. Czy to są jakieś nilfgaardzkie korony czarne? Nie wiem. Okaże się. No dobra, na razie niech to tak będzie. Kto wie, może zaraz wymienimy znowu przedmioty. Nie ma sensu naprawiać czegoś, co zaraz i tak wyrzucimy. Rozmontowywanie. Tak. Tak. Kartkę papieru możemy dostać za rozmontowanie listu. <laughs> Super. Oh. Co jeszcze? Super, super, super. Butelkę wody rozmontować. Dzbanek można dostać. Super, potrafi za jednego orena wylać.
Jeszcze z czego? <laughs> Też spali na proch. <laughs> Rewelacja. Co my tutaj mamy? Wilcza skóra. Wyprawiona skóra i płat futra. No, to już coś, co może być użyteczne, ale na razie nie wiemy i tak, czego potrzebujemy. Jak będzie tego potrzeba, to wtedy będziemy po prostu zamieniali. Schemat, schemat, no coś użytecznego. Nie ma na razie nic takiego. No chyba że żywicą zalepimy sobie uszy, jak będą gadali do nas za dużo. Ale tak to ja nic nie widzę tutaj ciekawego. Ruda dwimerytu. Składnik. No dobra. Sklep. O, trochę tutaj tego. Pogrzebacz. To do drapania się po plecach. Krótki stalowy miecz. Porównaj. Miecz z Dorian, bardzo podobny, tylko nasz ma jeszcze plus 5% szans na wywołanie krwawienia. Kowirski kordzik. Krapiszcze. O, Disglair. Miecz srebrny, mistrzowski. Ale plus 6 boosta. Z 81... Nie opłaca się. Dobra, poza tym coś? Nic. No to zawijamy się. Dziękuję. Aha, możemy sprzedać ten miecz stalowy. Ale skoro to jest wiedźmiński, to zostawię. Chociażby po to, żeby po prostu mieć pamiątkę. <laughs> Kto wie, może komuś przekażemy kiedyś. Pokaż swoje towary, przed chwilą było.
Jak tam nastroje w obozie? Myślicie, że wygracie tę wojnę?
Aha, czyli jednak szpieg albo prowokator.